Spektakl Dziad i Baba według Kraszewskiego był finałowym spektaklem naszej wędrówki po Oleśnicy. Trwała ona sześć dni i dzisiaj, dzisiaj zaprezentowaliśmy spektakl, który powstał właśnie w Oleśnicy. Przez cały nasz pobyt od poniedziałku robiliśmy dekoracje, próby, poza warsztatami i spektaklami, które graliśmy codziennie. I, i ten spektakl udało nam się stworzyć właśnie tutaj. Jeżeli chodzi o, o aktorów, twórców, yy, brało w tym udział siedem osób. Yy, aktorzy Akademii Wyobraźni oraz Teatru Arlekin z Łodzi. Jeżeli chodzi o uczestników, yy, no to codziennie na spektaklach było około trzydziestu czterdziestu dzieci i tyle samo dorosłych. Na warsztatach też, też, też sporo dzieci. Wszystko było od pogody też trochę uzależnione, bo bywały deszczowe poranki, gdzie tych dzieci było trochę mniej, ale zwłaszcza na wieczorne spektakle bardzo licznie ludzie tutaj przybywali. Projekt został sfinansowany przez Miejski Ośrodek Kultury i Sportu w Oleśnicy oraz przez Miejską Komisję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, a realizacją zajęło się Stowarzyszenie Akademia Wyobraźni oraz y, gościnnie aktorzy Teatru Arlekin z Łodzi.